Jakubiak odpalił się na wizji, brutalnymi słowami uderza w Niemców.
My żeśmy się wychowali w czasach szarego socjalizmu z powodu II wojny światowej. I to spowodowali Niemcy. Ja straciłem, no nie mogę powiedzieć, żebym stracił, tylko inaczej żyłem, jak młodzież niemiecka, która przegrała wojnę. Wtedy, kiedy oni sobie robili zawody, kto jeździ szybszym kabrioletem, my żeśmy oszczędzali na to, żeby pierwszy magnetofon kupić sobie ZK-120. Ja nie marudzę. Ja twierdzę tylko, że mogłem lepiej żyć, gdyby nie barbarzyńcy niemieccy. To w ogóle reparacje, to trochę Tuskowi przyznaję rację. To jest sprawa honoru Niemiec. A że Niemcy honoru nie mają, to my nie mamy co liczyć na swobodne wypłacenie tego z własnej, nieprzymuszonej woli. Moje myśli kierują się na taką oto tezę, że Niemcy od II wojny światowej się w ogóle nie zmienili. To nie są nasi przyjaciele. I warto o tym głośno mówić po to, żeby komuś do łba nie przyszło, powiedzieć, tam mamy przyjaciół. Przyjaciele to by przeprosili, naprawili szkodę i powiedzieli, wybaczcie nam Polacy. A wrogowie robią tak, jak dzisiaj robią Niemcy.